Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Hyundai'a i trzydzieści. Hyundai i trzydzieści jeden Kamień Jean jest produkowany od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące dwunastego roku. Występuje w wersji hatchback z trzema i pięcioma drzwiami oraz jako karawan z pięcioma drzwiami. Bazuje na identycznej platformie co jego siostrzany Kia Ceed. Przód ma klasyczne zawieszenie MacPhersona, a na tylnej osi wielowahaczowe poprzeczne ramiona, których połączenie od dawna zyskało sławę w niektórych z najlepszych europejskich kompaktów. Hyundai i trzydzieści nie jest samochodem sportowym, więc zawieszenie jest odpowiednio dostrojone, aby zapewnić doskonały kompromis między komfortową amortyzacją wstrząsów a doskonałym prowadzeniem. Wspomaganie układu kierowniczego może być lekkie przy niskich prędkościach, ale przy wyższych prędkościach staje się sztywniejsze, więc kierowanie na zakrętach jest dość przodkowe. Skrzynia biegów jest precyzyjna, ale nieco krótszy skok dźwigni zmiany biegów byłby pożądany podczas zmiany biegów. Wnętrze wyróżnia się wysokiej jakości wykończeniem, z wyjątkiem śladów gorszego plastiku i ergonomii. Przełącznik komputera pokładowego jest źle umiejscowiony, a największym zarzutem jest niebieskie podświetlenie deski rozdzielczej i zbyt intensywne podświetlenie ekranu środkowego, które rozprasza wzrok i drażni w nocy. Elementy kabiny są bardzo trwałe i nawet po dwóch lub trzech latach eksploatacji nie widać żadnych uszkodzeń. Jedynym problemem jest linka klamki drzwi, która może wypaść z tacy, co uniemożliwia otwarcie drzwi. Ten problem jest charakterystyczny dla większości modeli Hyundai i trzydzieści. Jest charakterystyczny nawet dla modeli wyprodukowanych po redesignie z dwa tysiące dziesiątego roku. Spośród oferowanych silników benzynowych są pierwsze cztery o mocy stu siedmiu kilometrów, pierwszej sześć o mocy stu dwudziestu czterech kilometrów i drugiej zero o mocy stu czterdziestu trzech kilometrów. Spalanie tych silników wynosi średnio sześć i jedna dziesiąta siedem i sześć dziesiątych litra sto kilometrów. Silnik diesla oferuje pierwsze sześć cyrdi o mocy osiemdziesięciu ośmiu, sto czternaście i sto dwadzieścia sześć kilometrów oraz drugie zero cyrdi o mocy stu trzydziestu ośmiu kilometrów. Zużycie tych silników wynosi średnio cztery i siedem dziesiątych pięć i siedem dziesiątych litra sto kilometrów. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, model z dwa tysiące siódmego roku otrzymał ocenę czterech piątych gwiazdek w teście zderzeniowym Euro N C A P, natomiast modele z dwa tysiące ósmego roku i nowsze uzyskały ocenę pięciu piątych gwiazdek. Kierowcy uznali Hyundai'a i trzydzieści za niezwykle niezawodny samochód, a jedyne problemy, z jakimi może się spotkać nabywca używanego Hyundai'a i trzydzieści, dotyczą elementów zawieszenia. Oczywiście większość elementów jest bardzo trwała, więc niektóre serwisy nie miały wymagań dotyczących wymiany kulek, końcówek drążków i amortyzatorów w tym samochodzie, co pokazuje, że Hyundai i trzydzieści jest dostosowany do wymagających europejskich dróg. Istnieją jednak również bardziej wrażliwe części zawieszenia. Przede wszystkim mamy na myśli stabilizatory i poprzeczne gumy skrętne. Zaleca się sprawdzenie stabilizatorów i poprzecznych drążków skrętnych przed zakupem używanego Hyundai'a i trzydzieści. Również w Europie Zachodniej kierowcy zgłaszali przypadki sporadycznego wyłączania się deski rozdzielczej.
Problem ten początkowo rozwiązano poprzez wymianę całej deski rozdzielczej, ale później problem zlokalizowano i rozwiązano poprzez włożenie oddzielnego złącza do systemu komunikacji deski rozdzielczej z enkoderami. i trzydzieści kontynuował ścieżkę, którą rozpoczął, gdy był nowy. Bogate wyposażenie, dobra cena i niski przebieg sprawiają, że jest to o wiele bardziej racjonalny wybór niż starsi i biedniejsi europejscy konkurenci. Kupujący z pewnością docenią niskie zużycie paliwa, niezawodność, ale także niskie koszty utrzymania, które są niemal takie same jak koszty utrzymania samochodu klasy miejskiej. Zalety Hyundai i trzydzieści. Ekonomiczne zużycie paliwa, przestrzeń we wnętrzu, sprzęt, grzywa Hyundai i trzydzieści. Problemy z nadwoziem spowodowane gorszą ochroną progów i zewnętrznej części tylnych drzwi, gdzie widoczne są uszkodzenia lakieru i korozja z powodu działania piasku i kamieni z drogi na słabą jakość nadwozia. Problemy z korozją drzwi kierowcy i pasażera oraz słaba jakość izolacji wokół okien. Głośny silnik przy wyższych obrotach. Jakość poszczególnych materiałów we wnętrzu. Przełącznik komputera pokładowego jest źle umieszczony. Intensywne oświetlenie deski rozdzielczej.